Ten prezent. <laughs> Ja pierdzielę! Ryba!
Nie było, nie, nie było niczego innego.
Ryba! Pamię- O G pamiętają, jak ja byłem ryba. Dzisiaj O G Cup. Tak wygląda moje punkty. sto sześćdziesiąt pięć punktów. czternaście chyba likwidacji, miejsc, miejsce jakieś tam sto pięćdziesiąt jeden punktów za miejsce. No i zero wygranych. Ale teraz odbierzmy puchar. Nie puchar, tylko to, co jest tu. Tak się składa, że wiem chyba, co jest w tym prezencie, więc chcę go otworzyć. Więc otwieramy. I tak jak myślałem, jest ten kilof. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Kalendarze. Koniec vlogmasu już jest niestety blisko. Obejrzałem ten ekspres polarny, muszę powiedzieć, że spoko bajka. Jednakże nie uważam, że było coś niesamowitego. Myślę, że jak wtedy wychodziła w tym chyba dwa tysiące siódmym, czwartym roku, to wtedy faktycznie mogła budzić, budzić podziw. Jednakże uważam, że teraz nie jest to nic niesam-, niesamowitego. Jednakże rozumiem, że ktoś może mieć do tej bajki sentyment. Zacznijmy od herbaty. Kończymy niestety zaraz vlogmasy, ale będą inne filmy jeszcze. Herbata Show Shop. O wow, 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 niesamowita herbata. dwadzieścia dwa. Pociąg Polar Express. Let's go. Tak wygląda nasz ekspres polarny. Myślę, że wygląda spoko. Wykorzystane zostało dużo drobnych elementów, oczywiście jak to jest w mini konstrukcjach, ale jednak najciekawszym elementem jest ten element biały. Można go wykorzystać do lodów, gałki, to może imitować gałki lodów. Oczywiście jako para z pociągu też bardzo fajnie się prezentuje. Bardzo spoko dodatek. Wiadomo, lepsze są zawsze figurki, zostały już tylko dwa okienka. A jutro z muszę, muszę złożyć to, no muszę złożyć ten zestaw, ponieważ no już totalnie spóźnię się później z recenzją i z ogólnie wyglądem, no. Po to spieszyłem się to kupić i w końcu tego nie złożyłem. Tak samo nie złożyłem tego. Ale to chyba zostawię na przyszły rok. A to złożę w tym. E, no i jeszcze inne zestawy zostały. Oczywiście ja muszę wszystko wrzucać też na kanał z Izolego. Brakuje mi trzech subów. No i co? Tyle. Na pewno w tym filmie dobrze gra muzyka. Bardzo spoko jest ta muzyka, co jest popularna dosyć na TikToku. Bardzo fajna. Również animacja jest dosyć ciekawa. Fabuła. No najbardziej myślę, mógłbym się przyczepić tutaj do fabuły po pociągu.
Jak już byli w tym miasteczku Świętego Mikołaja, tutaj troszkę takie bardzo łatwe rozwiązanie z tą kieszenią i z tą gwiazdką, jakby tym prezentem. Bardzo mi się, to, to było takie dosyć proste, jednakże pamiętam, że to jest bajka dla dzieci. Ale tak to y, początek bardzo fajny i ogólnie pociąg bardzo fajny. I ta piosenka z czekoladą też bardzo fajna. Yy, czy w coś gram teraz? No, średnio. Cały czas praktycznie te same gry mam zainstalowane na dysku. Bo chciałbym skończyć niektóre z tych gier. Tak mój skład się prezentuje, proszę bardzo. No, nie wiem, czy to jest coś mocnego, ale hmm, może być. Ten Podolski nawet spoko, bo to wiadomo, z sympatii. No, ten Di, Di Lorenzo jest do wymiany. Otwórzmy sobie player picka, zobaczymy, czy coś będzie ciekawego. Nie. Nie. Nic ciekawego niestety nie ma. Dzisiaj jest też mecz Juventus Monza, więc sobie obejrzymy, a teraz na koniec odcinka otwórzmy paczkę, mieszaną paczkę piłkarzy Prime. Oyarzabal! Trzymajcie się, no i na razie siema.